Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć. Ja to czuję jak
Ej, ja to tak czuję, choć nie lubię dram. Dawni przyjaciele na skrzynce mi robią spam. Ja mam swoich ludzi, na życie już mamy plan. Bo, bo, bo tanecznym krokiem przebiegniemy przez ten life. O. L A, Nowy Jork i Miami. Różne stany w bani, tak samo jak za oknami. Ej, od zawsze mam różowo przed oczami, bo widzimy marzenia, ale nie widzimy granic.
Zimna jest wódka, gorąca pupa, ale przed majkiem stoję jak Tupac. Nic mnie nie rusza, płynę na wersach, rozpalam ogień we wszystkich sercach. Całe życie było pod górę, teraz pod nogami mam chmurę. Z krzykiem teraz siadam w tą furę. Lecimy po swoje, ja to tak czuję.
Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć. Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak
Robię sobie flex, robię dla was kino. Zmontowałem ekipę, mów mi Tarantino. Jeden na milion, no a w necie masa imion. A ja im starszy, tym lepszy jak wino. Robię tylko to, co czuję sercem. Dawniej marzyłem, by zrobić sześć zer. Może więcej, teraz jadę mercem. Kiedyś może Lambo, może Rari, może Bentley.
Trąba bomba, styl jak Mortal Kombat. Ze mną jest ekipa, każdy z nich to dobra morda. Wrzucamy to w sieć, nim wrzucimy to na kompakt. Słuchaj tego na fonach i słuchaj tego na kompach. Świeży styl na mnie zawsze widać tu. Powoduje szok, tak samo jak Pikachu. No stress, czarny merch, szyba w dół. Mam na sobie dres, robię flex, robię
Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć. Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak
Krzychu wjeżdża i to jest sprawa wielka. Siedzę w M dwa, lecz to nie kawalerka. Opada szczęka nie jednemu co zerka. Ponad czterysta koni, dziewiętnaście cali felga. Robię szku, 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 weź to powiedz. Lecę sobie bokiem jak żużlowiec. Lecę sobie tak o każdej porze. Pod kołami dym, a z tłumika leci ogień.
Wchodzi patec i znów zabija nudę. Nudę? Za chwilę inżynier, a póki co jeszcze student. Do tego youtuber i w sumie się nie gubię, bo robię to, co czuję, no i robię to, co lubię.
Ja to czuję, kiedy reszta spada z krzesła. Robię rewolucję zupełnie jak Magda Gessler. Aha. J Petecki jest jeszcze jedna kwestia. Zaparkuję wszędzie, choć Picanto to nie
Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć. Ja to czuję jak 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 nikt.
Nikt, nikt, nikt. Nikt, nikt, nikt. Nikt, nikt, nikt. Nikt, nikt, nikt.